W pięknym miejscu na...
E, witajcie widzowie. Witajcie widzowie w dzi...
Ej!
No tak, ja już zaczynam, w sensie, no.
Z tej strony Cybex i dzisiaj gramy w Bedy razem z Harcerzykiem.
Witajmy. Harcerzykiem, tak, dokładnie.
I jeszcze patrzcie na to. E, zrobiłem cięcie. Zaakceptowałem cię. Dobra, widzowie.
Ej, nie, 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 czekaj, nie.
I...
Turyn, tury, tun.
No się w ogóle. E, z nieba przeszedłem do dupy. Kompletnej dupy.
Dobra, nagrywa się, nagrywa się, dobra, to dobrze, to dobrze, dobrze.
Naprawdę. A to ja mam tutaj wyjść. Nie, nie mam żadnego pojęcia.
Mój golem był wielki. Tam są ludziszki.
Daj mi złoto, ty przyczłapie.
Ej, go, dobra, gościu idzie, gościu idzie.
Masz. Ej! To zaczekaj, trzeba go wykluczyć.
Wykluczyć ze społeczeństwa ludzkiego.
Nie, dobra, nie ma go! Nie ma go. Co ty gadasz w ogóle, że gościu idzie?
Ale kurde, na nagrywkach mi, na nagrywkach mi odejmuje umiejętności.
Oj! Tak, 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 tak. E, zesrałeś się na nagraniu.
Co ja zrobiłem? Nie, ja jestem dosłownie...
Zesrałeś się na nagraniu, tak?
Nie, kupiłem kamienny miecz zamiast wełny.
O kurde, oni mają, oni mają już ten. Oni mają już...
Kurde, taka rozgrzeweczka.
E... Ej, to chodź ze mną, chodź ze mną, bo oni mają już obsem. Jakby nie obsem, ale endstone.
O, jak obsem? Endstone'em.
No endstone'em. E, pomyliło mi się. Mam złoty kilo, chodź ze mną.
Co się będę klepał?
Oni... Naprawdę?
Co?
Naprawdę? Jakby...
Ale co? Co, co?
Oni już mają deski jeszcze.
No nie, pi- nie, to się nie dzieje, to się nie dzieje, to się nie dzieje.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, dobra, będziesz się klepał. Jesteś?
Jestem, jestem, jestem.
Byłem.
Umarłem, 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 umarłem.
Ja pierniczę, no. Nie wierzę, ale się głupio daliśmy sklepać.
O kurde.
Ej, nie ma, nie opłaca się do nich iść.
No i teraz będą na nas lecieć.
Nie opłaca się do nich iść. Jakby oni mają za dużą obudowę.
No, ich się, ich się zostawi na sam koniec. E, różowi, różowi się budują.
Wow. Ej, dobra, to ty ich wyjaśnij, a ja będę bazę chronił, bo możliwe, że e, albo e, jak oni byli? E, a, morscy są tacy przyjaźni, albo nas nie lubią. Za to, że ich podjechaliśmy.
Dobra, dobra, ej, gościowi strefę za zakładam, zakładam gościowi strefę.
To by było... Dobra. Ja, ja słonię, żeby tu na, do nas, nas nie podjechali czasem.
Kurde, dobra, ej, różowi nie mają, dobra.
Ale bedy!
Zająłem im, y, dobra, zająłem im.
Ale bedy lecą!
Ale no, be, lecą bedy jak nie wiadomo.
Chyba nas zaraz poleci.
A nie, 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 nie martw się tak szybko.
Mam, mam takie przeczucie dosłownie. E, tak, tak, on ma T N T w łapie. On ma T N T w łapie.
A co, buduje się? A nie, T N T jumpa, T N T jump, T N T jump, T N T hump.
E, nie buduje się, ale ma T N T w łapie.
Dobra.
Leży?
Leży.
Ale esa? I trzeba by było... Ej, dobra, walić ich na razie, walić ich na razie.
Diaks, diaks, diaksy, diaksy się przydadzą.
Oni... Ktoś ich wy...
E, dobra, kupuję nam ochronkę.
Dobra, mam, mam już, mam już żelaka, mam już żelaka.
Kupuję ochronkę. Ej, no jak? Ej, ej, gościu. Coś tutaj, coś mi tutaj śmierdzi, coś mi tu śmierdzi.
Zbieram sobie. Nagrałem! Nagrałem! M- możesz mnie przeszukać. Wyślę ci nagranie.
Coś mi tu śmierdzi cheatami, coś mi tu cheatami śmierdzi. Coś mi tu śmierdzi cheatami.
Co ty w ogóle? Po prostu odkładałem, a nie leciałem na pałę.
Dobra, widzę skurczebyczka.
A nie leciałem na pałę i kupowałem e, biliardy T N T.
Widzę skurczebyka, widzę skurczebyków. Widzę skurczebyków.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, spadł do Wojda, spadł do Wojda jeden.
Nie. Gdzie ty jesteś?
Okej. Łe cztery diaksy.
I gdzie ty jesteś?
E, kupiłem ochronę dwa, jestem głupi.
No ale dobra, i tak.
Dobra, wykończył mnie. No właśnie, trudniej nas będzie sklepać.
Ej, chodź, chodź na tych, e, chodź na tych cymbałów.
Ochrona dwa na skórzanym. Jestem jakiś głupi.
Chodź na tych cymbałów.
Dobra.
E, chodź na tych cymbałów, bo ogólnie, e, przepraszam za słownictwo, ale e, no mam T N T i trzy fireball'e.
No. A, to zaraz. Ej, dobra, mam cztery diamenty, więc wiadomo co zrobić.
O kur...
Kurde, ale jakieś leciutkie lagi.
Jaka wielka obudowa!
Co oni tam zrobili? Co oni tam...
Gówno, no.
Oni zrobili jedno wielkie gówno.
Gówno posypane proszkiem.
<laughs> Gówno w proszku. Ej, ej, ej.
Gówno! Dobra, nie, odwołuję.
Ja nie mogę tej.
Odwołuję to. Uciekamy do różowych.
Gówno German quality.
Ucieczka do różowych, ucieczka do różowych.
<laughs> Gówno German quality. Ale nie, wtedy będziemy bliżej tych debili.
Aha, bo wtedy niebiescy do nas przyjdą. No właściwie gdzie są niebiescy?
No, jest szansa. Niebiescy są dużo daleko. Druga, na drugiej stronie mapy.
No to dobra, no to dobra, ale do różowych, do różowych. Bo jakby to się bardziej... O... Ej, chcesz y, na żelaka? Chcesz na żelaka, bo mam.
No oczywiście, że tak. Kupiłem miecz. Jestem jakiś... Jestem... O, dobra, miałem, miałem dziewięć w schowku.
Ale dobra, zaczekaj, mogę ci... Dobra. Ej, to teraz ty masz lepsze itemy.
Miałem dziewięć w schowku. No tak, bo kupiłem żelazny miecz.
O nie. Ej, mam dwa te, mam, e, mam dwa diaksy, mam dwa diaksy.
No, na razie się nam nie przyda.
Ej, morscy, morscy chcą do nas.
Na razie się nam nie przyda. Yy, dobra, niebieski jest?
Strzelam im. Tak. I ja się cykam.
Okej.
Mam pięć fireball, nie zużyję nawet.
Dobra, nie, lepiej go nie wykończać. Uciekamy dalej. Dawaj, chodź.
Jak? Ej, ja tu jestem!
Chodź, chodź. No to chodź, uciekamy.
Gdzie?
Ten, ten se poszedł, ten se poszedł.
Dobra, dobra. Chodź, chodź, chodź. Ale ukradł nasze diamenty.
Jesteśmy na razie wykokszeni, więc, więc no... Nie...
Aha, bo on sobie ochronkę musi kupić. Dobra.
Właśnie, właśnie.
Ja dostałem zejki.
<laughs> Co jest? Bratek poleciał do drugiej galaktyki, dobra. Mm. <laughs> Bratek... Ej, bratku, czy ty czasem nie zrobiłeś se tripa do kurde Andro... Ej, skąd? Ej, tu jest niewidka, na niewidce był, na niewidce był. To jest zarejestrowane, to było zare... Ej, drugie miejsce.
Eee, zupełnie nie, zupełnie nie wiedziałem, co się...
Całkiem G G, całkiem G G. Całkiem G G.
A ty nie zorientowałeś, że to my jesteśmy biali.
O nie, musimy się wykończyć, dobra, nie obudowywujemy łóżka.
<laughs> Ja chciałem, ja chciałem ten. E, ja, e, ja takie patrzę na ciebie, a ty nic. Nie, nie mają beda. Leży.
Nie mają beda, więc dobrze.
No! Kto dostał?
Ja dostałem trzy golda.
Dostałeś na niego? Aha. Aha, dobra. Ej, i tak muszę u ciebie zostać, bo nie mam.
No.
Nie o tym mówiłem, jakby.
Ej, no schodzi. Schodzi, schodzi.
Za chwilę następny bed zajdzie. Buduj się szybciej. Wiem, że nie umiesz, ale mam to w dupie. Jakby buduj się szybciej.
<laughs>
Zaczekaj, kupię coś nam. Mam w zanadrzu.
Dobra, to kup.
Mam glinę w zanadrzu, znaczy w dupie, ale... E...
Ej, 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 family friendly content, bratku.
A ja mam to w dupie.
<laughs> Po family friendly kanały za, za kulisami.
<laughs> Mam dużo... Na piękny totem. Chociaż to jest kanał Family Friendly, a więc tego odpuszczę sobie.
Odpuszczę sobie.
Ej, zielonka chyba do nas. Tak, zielonka do nas, zielonka do nas, a ja nie mam już wełny.
Zielonka do nas?
Skok wiary!
<laughs> Skok wiary, przeżyłem.
O dobra, skoczyłem.
Przeżyłem!
<laughs>
Ale bitka! Ale tu się bitka dzieje.
Tyle, że padłem w niej pierwszy. <laughs> Jakby X D.
Jak jakiś debil.
Zaczekaj. Eee, kupuję sobie to.
Dobra, trzy diaksy, trzy diaksy. Uciekam, uciekam, uciekam.
Może to.
Szybko! Szybko, szybko!
I cyk. Dobra. Mamy owca, a więc ten.
Dobra, dobra. Znowu!
Ej, ej, ja pamiętam na nagrywce! Ja pamiętam, jak to nagrywałem. Jak e, jakby było ten, to chodź tu, typie.
Dobra, dobra, idę, idę kupować nam ulepszenia.
A ja idę klep, a ja e, klepię się e, z różowym.
A ja, ale materiał długi wyjdzie.
Na środku.
Dobra, to jest chyba ostatnia ręka, bo trochę będzie przedłużane tutaj. Ej, ej, dobra, jest, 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 jest tu, jest tu, jest tu. Uciekaj, uciekamy.
Ej, pomóż mi, pomóż mi! Zabiję go!
Dobra, <laughs> zabiję go.
O, szmaragdy, które on miał!
U...
Przyszłapie!
Co, ale co?
No, szmaragdy, które miał, oddaj mi!
Nie!
Ja mu z... No!
No ale kurde, czekaj chwilę. Dam ci prezencik.
Ej, no nie! Ej, jaki skam!
Dam ci prezencik, czekaj.
Nie fair. On, on ukradł mi wszystkie ten, masz dramę na YouTubie, ukradłeś mi szmaragdy.
<laughs> Ale jestem popularniejszy.
Masz dramę na YouTubie, ukradłeś mi szmaragdy.
Wcale, że nie mam dramy na YouTubie. Dobra, teraz trzeba iść na różowych. Nasze łóżko jest bezpieczne, możemy sobie hulać ile chcemy. Proszę państwa.
Nie powiedziałbym tego o tobie, ale...
Piesek Whitey. Propsiki. No dobra.
Wiesz co? Eee, mam cię...
Mam cię w dupie.
Nie.
Nie chciałem tego powiedzieć, jakby e, content family friendly dalej oczywiście.
Okej, dobra, nie mają łóżka, nie mają łóżka. Różowi.
E... Ej, dobra, ej, dawaj, dawaj, damy im fory i y, uzbroimy się na maksa i zaatakujemy ich dopiero po e, ten.
Ej, no nie, nie ma sensu.
E,
Ej, albo dawaj dajemy im fory i, cze- i nie, i czekamy na tego.
na takim jeden mamy tu
Dawaj czekamy na deathmatcha.
piątkę dwójkę.
Lezie, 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 lezie.
To ja zaraz na niego polazę. Z diaksową zbrojką.
A, sam się rzucił do Voida X D.
S Avenue. Coś, e, mamy e, na dupie napisane Gucci. Jakby. <laughs>
Dobra, zostały mi dwa szmaragdy do mieczora.
Nie mogę, dobra. Ej, no nie, nie, nie mi szmaragdów.
Ej.
Dobra. Nitka chcę mieć niewidkę moje.
Ej, dobra, ja mam, ja mam epicki pomysł, że kurde, jak on na nas będzie szedł, nie?
Moje.
To ja piję niewidkę, yy, ten, yy, udaję, że uciekam, piję niewidkę i tego.
Ja będę miał. To jest total.
Gdzie?
Cztery.
Gdzie jest? A, wygraliśmy! No to... E, to by było na tyle, proszę państwa, z dzisiejszego odcineczka.
Co ty walisz po prostu?
Zap- nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subiksa.
Naprawdę.
Nara.